W studiu Mistrzostw Świata na początku pozdrowienia dla tych, co kupili sobie dekodery. Tu pan sobie kupił właśnie dekoder i drugi pan to pan Strejlau, taki, co niedługo już umrze, bo jest stary. A teraz pan Jacek Gmoch przedstawi nam mecze Polaków, jak to miało. Halo Jacku, łączymy się z Jackiem. Dobry wieczór Państwu albo dzień dobry, to ja nie wiem, o której Państwo włączyli telewizor. Pierwszy mecz Polacy to Koreańczycy nas zaskoczyli, chyba mieli szybsze buty albo coś w tym stylu, no szybciej biegali i tam nas jakoś oszukali, nie? Bo tam grał Chao Li, Bruce Lee, ja tam nie pamiętam dobrze tych nazwisk, ale końcówka Li i Wang Jing Li. No, to byli oni, a Portugalia też w ustawieniu wiadomo 3-5-8, to takie ich no, normalne ustawienie, tam w ataku Figo Fago, tam jacyś tacy tam Paulina jakiś tam strzelił 3 gole, pokaż tutaj, zaraz składy zobaczymy. Ej, no co ty odpierdalasz, ty mi inny kraj, Dania, ja po duńsku nie umiem, weź mi pokaż Stany. Stany, są Stany, już zmieniłeś. Stany w nowym ustawieniu. Jason Donovan w ataku, Rod Stewart, to tam są piosenkarze, na skrzydle Lewis, to chyba jest ten pan od spodni jeansowych i słyszałem, że katany też robi i na drugim skrzydle Indiana Jones. Teraz pozwólcie, że na chwilę przysiądę, bo skład Polaków w ataku Kryszałowicz trochę przygarbiony, bo on tam pracę w ogródku miał jakieś. Ustawienie wiadomo też 3-5-7, Żewłakow ma, to chyba chodzi o to, że ma brata bliźniaka, Krzynówek ma wyjebaną szczękę od krzyżówek, rozwiązywania, Murawski, Żurawski, Głowacki to do Rymu, Majdan wiadomo, skóra, fura i fryzura. A teraz już sytuacje meczowe. No, proszę Państwa, tutaj pierwsza sytuacja. O, Oli pokazuje wyraźnie, że go coś boli. O, jeszcze raz pokazał. A to jest właśnie ta sytuacja, proszę zobaczyć. Gol. Gol dla Polaków, pierwszy od bardzo dawna. Tutaj Oli strzela ponownie, strzela bramkę. A tu trzeci jego gol. Nie, proszę Państwa, ta bramka jest niezaliczona. I ta też, to już jest powtórka, tylko 2-0. Dwa razy Alibaba strzelił, a teraz główka, proszę spojrzeć. I Amerykanie. Proszę Państwa, u nich jest soccer ten modny i oni po prostu nie znają przepisów, nie wiedzą, że z główki gole się nie liczą. A jeszcze jak z tyłu wisi flaga Bałtyku, to na pewno się nie liczy bramka. Proszę zobaczyć uwagę, piękne minięcie. Podanie, Kryszałowicz przygarbiony, ale odbija się i pozdrawia tym gestem swojego psychoanalityka w koluszkach. Załamany bramkarz i trener z fryzurą boczną. Państwa tutaj, weź jeszcze pokaż jakąś sytuację. Weź cofnij.
Nie, albo nie cofaj, nie, z lewej weź pokaż. A, nie, to już inna teraz sytuacja, proszę Państwa, bo mi się pomyliło, że... A, już widzę. Proszę zwrócić uwagę, jakaś banda frajerów przyjechała sobie, wywiesili sobie szmatę. Co za banda chuja. Proszę Państwa, nie wypada na mistrzostwa po prostu takich transparentów śmiesznych wywieszać, ani Bałtyk czy tam inne. Koniec mistrzostw, do widzenia.